Jestem aktualnie, widzowie, na konsoli, mam przed sobą 10 player picków 82+ oraz jednego pika 92+. Jest to batalia z moim widzem, bitwa na overall, zobaczymy, kto będzie miał lepszy, więc zaczynamy otwieranie. W pierwszym piku Orban. Ja jestem taki pewny swojej wygranej, że w sumie nie wiem, ale dobra, lecimy dalej. Okej, bierzemy tutaj duplikat Litmanena, pierwsza 89 jakaś fajna. Tutaj mamy Gosensa, więc kolejna karta specjalna, dobra. W kolejnym piku Kochler 90, pięknie, pięknie, to o to chodzi, o to chodzi. Takie oceny ogólne to ja lubię widzieć. Gabriel Jezus cały czas lecimy tropem walkoutów. Ojejku, dobra, no w tym piku trochę słabo, bo tylko Flekken 82. Powoli zbliżamy się do końca i zaraz pik 92 będzie, który jest naprawdę najważniejszy, przynajmniej tak mi się wydaje w tych player pickach. Tutaj mamy Ronaldo, co ja zrobiłem? Miałem do wyboru Katoto 88, ale no pierwszego wypatrzyłem niestety Cristiano, a może i stety, dobra, zobaczmy. Pau Torres, no i wisienka na torcie, czyli pik 92 plus z kartami euro. Dobra, nie ma tragedii, weźmy ten duplikat Kimmicha, zaraz zobaczymy, czy wygrałem. Jeżeli chcecie więcej tego typu shortsów na tym kanale, strzelajcie koniecznie łapkę w górę. Możecie też przy okazji zostawić komentarz oraz obowiązkową subskrypcję na kanale. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia w kolejnych shortsach.